Z Dziejów Apostolskich. Wtedy Piotr, napełniony Duchem Świętym, powiedział do nich: przełożeni ludu i starsi, jeżeli przesłuchujecie nas dzisiaj w sprawie dobrodziejstwa, dzięki któremu człowiek chory odzyskał zdrowie, to niech będzie wiadomo wam wszystkim i całemu ludowi Izraela, że w imię Jezusa Chrystusa Nazarejczyka, którego wy ukrzyżowaliście, a którego Bóg wskrzesił z martwych, że dzięki niemu ten człowiek stanął przed wami zdrowy. On jest kamieniem odrzuconym przez was budujących, tym, który stał się głowicą węgła. I nie ma w żadnym innym imienia, gdyż nie dano ludziom pod niebem żadnego innego imienia, przez które moglibyśmy być zbawieni. Zaprosiłem na dzisiejsze spotkanie panią Katarzynę i Sławomira, którzy zechcą się z nami podzielić, dlaczego wierzą, że nie ma w innym imieniu zbawienia, tylko w imieniu Jezus. Dlaczego Jezus, Jego imię stało się fundamentem ich życia. Zapraszam na dzisiejsze spotkanie. W dzisiejszych spotkaniach z wiarą witam Was wszystkich ksiądz Robert Muszyński. Moimi gośćmi są dzisiaj Państwo Katarzyna i Sławomir Łukasiukowie. A z dzisiejszego słowa wybraliśmy <laughs> bardzo piękny tekst, kiedy święty Piotr mówi: On, czyli Jezus, jest kamieniem odrzuconym przez was budujących, tym, który stał się głowicą węgła. I nie ma w żadnym innym zbawienia, gdyż nie dano ludziom pod niebem żadnego innego imienia, w którym moglibyśmy być zbawieni. Zapytajmy, dlaczego święty Piotr mówi o imieniu. Dla nas to jest troszkę jakby obcy termin. Być zbawionym w czyimś imieniu. Jak to rozumieć?
Imię, z tego co ja się orientuję, definiowało w czasach Pana Jezusa człowieka, czyli nadawano imię zgodnie z przeznaczeniem tej osoby, z jego rolą, z jego planami też, rodziców względem niego. I to też właśnie było nadane imię Panu Jezusowi, który oznaczało Joszua, czyli Bóg zbawia. Więc miał zadanie, miał plan, był do tego predestynowany, miał takie zadanie postawione.
Przypomnijmy, że to imię nadał Archanioł Gabriel powiedział, kiedy zwiastował Maryi i to jest imię od samego Boga. Będzie synem Najwyższego, nadasz mu imię Jezus, Emanuel, Bóg z nami, ale z drugiej strony to, co pan Sławomir mówi, samo imię Jezus znaczy Jehoszua, czyli Bóg zbawia.
No więc jest to definicja osoby, czyli jeżeli my wierzymy w imię, to jak rozumiem w osobę, w to, kogo to imię reprezentuje. Więc w naszym rozumieniu wierzymy w Pana Jezusa jako Syna Bożego, jako tego, kto zbawia, więc ja to tak rozumiem.
Skąd ten autorytet, który ma sam Jezus Chrystus? Czy jest jakiś tekst w Nowym Testamencie, w którym by można było wyczytać, że to imię zostało jakoś wyniesione, wywyższone?
Rozmawialiśmy o fragmencie z listu do Filipian, gdzie jest najpełniejsza chyba definicja tego roli, jaką Pan Jezus dostał od Ojca, tego, jak wypełnił tą misję, to swoje powołanie. Bóg mu nadał tą godność, to zadanie, był od początku do tego przeznaczony.
Dlatego też Bóg go nad wszystko wywyższył i darował mu imię ponad wszelkie imię, aby na imię Jezusa zgięło się każde kolano istot ziemskich i niebieskich i podziemnych, i aby wszelki język wyznał, że Jezus Chrystus jest Panem ku chwale Boga Ojca.
I tą władzę nad każdym stworzeniem Jezus otrzymał przez to, że po pierwsze jako Bóg uniżył samego siebie, przyjąwszy postać sługi człowieka, a jeszcze będąc człowiekiem, uniżył samego siebie, stawszy się posłusznym aż do śmierci. Czyli dlatego Bóg go wywyższył.
Też pytanie może się rodzić, skoro wierzysz w imię Jezusa, to dlaczego akurat w imię Jezusa wierzysz? Dlaczego nie w co innego? Ja myślę sobie właśnie w tym kontekście śmierci, że trudno jest oddać życie za to, co nie jest istotne. Więc ludzie, którzy wierzyli i wierzą w Pana Jezusa, byli gotowi oddać życie, ponieważ w to głęboko wierzyli. Wierzyli w to, za co byli gotowi poświęcić. Dla mnie to jest jednym na przykład z dowodów na to, że warto wierzyć w imię Pana Jezusa, w Niego, Bo wielu ludzi oddało za to życie.
Wy żeście w swoim małżeńskim, rodzinnym doświadczeniu spotkali się z taką sytuacją, gdzie trzeba oddawać życie.
Tak, mieliśmy doświadczenie wypróbowujące naszą wiarę, bo jak wiemy, wiara rodzi się ze słuchania i mamy nadzieję, że ta wiara ze słuchania Słowa Bożego w nas się zrodziła odpowiednio wcześnie i rozwijała się odpowiednio wcześnie, aby nas przygotować do tego doświadczenia, a to doświadczenie wypróbowało tą naszą wiarę. 8 lat temu, kiedy byłam w ciąży z trzecim naszym synem, okazało się, że jest chory, że to jest wada letalna, wada genetyczna, prawdopodobnie tuż po urodzeniu umrze i rzeczywiście nasz synek umarł, musieliśmy go pochować. I w tej całej sytuacji modliliśmy się do Pana Boga, żeby wytrwać w tej wierze, którą mamy, żeby się od Niego nie odwrócić, żeby się na Niego nie gniewać za to, nie robić Mu wyrzutów, że to nas spotkało, więc przeszliśmy przez to doświadczenie, myślę właśnie dzięki wierze, którą mieliśmy na tamten moment i którą staramy się też cały czas rozwijać przez poznawanie Słowa Bożego, przez poznawanie Pana Boga w Słowie Bożym.
Dzisiaj święty Piotr mówi, on stał się kamieniem węgielnym, czyli takim najważniejszym elementem fundamentu, na którym się opiera później cała budowla, cały dom. Zapytajmy zatem o to wasze doświadczenie. Jak dotarliście do tego momentu, że Jezus Chrystus jest fundamentem waszego życia, że bez Niego to doświadczenie narodzin dziecka, które miało wadę genetyczną i też umarło, to jeszcze opowiecie o tym, mam nadzieję, że dotarliście do tego fundamentu waszego życia. A fundamentu, czyli na czym opiera się faktycznie wasze życie, bo takie sytuacje no po prostu sprawdzają.
No myśmy mieli to szczęście, myślę, i wierzę, że to Boży plan, że wychowaliśmy się w rodzinach no, katolickich, wierzących, wyznających wiarę i praktykujących. Może nie była to jakaś przesadna religijność, ale powiedzmy, że pobożność taka, która nas pokierowała trochę. Byliśmy i uczestniczyliśmy w lekcjach katechezy, byliśmy we wspólnotach w kościele różnych i szukaliśmy jako małżonkowie też. Potem jak już byliśmy razem, szukaliśmy takiego miejsca dla małżeństwa, po to, żeby poznawać Pana Boga. To było jakieś takie coś w nas, takie poszukiwanie, chęć, potrzeba po prostu serca. I spotykaliśmy szereg ludzi, w tym właśnie naszych przyjaciół, którzy nas pociągnęli, mówiąc, Słuchajcie, spotkajmy się, czytajmy Słowo Boże, karmmy się tym. Myśmy w pewnym momencie się zachwycili Słowem Bożym i to był taki moment takiego narodzenia drugiego, bym powiedział, przynajmniej dla mnie tak to było, kiedy myśmy odkryli, że tak naprawdę nie ma innej alternatywy. Więc ja wierzę, że Pan Bóg w jakiś sposób może nas na to przygotowywał. Ja nie twierdzę, że Pan Bóg chciał tego, bo Pan Bóg nie chce zła. Natomiast to się zdarza i przeprowadził nas przez to w jakiś taki sposób, przygotowując nas i dając Kościół w sensie dookoła ludzi, którzy dali nam też ogromną ilość dobra, towarzyszyli nam w tym doświadczeniu, zasypywali nas swoją miłością w sensie bezpośredniego uczestniczenia. Pierwsza rzecz, jaka się wydarzyła po tym, jak myśmy się dowiedzieli o tym, że to jest wada letalna, to jeden z moich przyjaciół zadzwonił do mnie i mówi: słuchaj, ja nie wiem, ile to będzie trwało, jeżeli tak mówisz, że tak jest, ale będziemy to z wami nosić po prostu. Więc Kościół objawił się nam po prostu w życiu takim naszym bardzo bliskim. I to było coś, co było i jest coś, co działa, bo to jest cały czas żywe i nasza wiara, ja twierdzę, że bez tego byśmy nie przetrwali tak, jak przetrwaliśmy.
Pani Katarzyno, mieliście jakieś propozycje, żeby usunąć tą ciążę?
<laughs> No, propozycje może nie, natomiast to był czas, kiedy aborcja eugeniczna była dopuszczona prawem. Teraz wiemy, że Trybunał Konstytucyjny podważył to jako niezgodne z konstytucją, ale w tamtym czasie lekarz wręcz miał obowiązek poinformować rodziców, że do chyba 24 tygodnia, z tego co pamiętam, dopuszczalna jest terminacja takiej ciąży, kiedy dziecko ma wadę genetyczną, więc myśmy tego nie rozważali ze względu na swoją wiarę i na to, że no, nie mamy prawa. To Pan Bóg daje życie i On decyduje, ile to życie będzie trwało, więc kilka razy w gabinecie u różnych lekarzy usłyszeliśmy, że wie pani, mają państwo prawo do przerwania ciąży. Po amniopunkcji i stwierdzeniu właśnie już ostatecznie tych wad genetycznych zadzwonili do mnie z poradni. Proszę się spieszyć tutaj na konsultację z genetykiem, bo zostało mało czasu. Ja mówię, ale na co mało czasu? No wie pani, bo można przerwać ciążę, jeszcze tam kilka tygodni zostało, więc to usłyszeliśmy, no ale lekarz ostatecznie zapisał w karcie, że pacjentka jest zdecydowana kontynuować ciążę bez względu na wynik badań genetycznych i to była taka trochę pieczątka, że my jesteśmy zdecydowani urodzić naszego syna niezależnie od tego, jak długo będzie trwało jego życie. No, mieliśmy przekonanie, że posłuszeństwo Panu Bogu, który dał prawo życia każdemu, jest tutaj priorytetem. Był to trud, były to wielkie emocje, wielkie zmagania, była żałoba, ale była też wielka pomoc. Korzystaliśmy z pomocy hospicjum perinatalnego, z pomocy psychologicznej, ze wsparcia specjalistów. Przez potem kolejne 3 lata po śmierci Samuela uczestniczyliśmy w spotkaniach rodzin po stracie właśnie w hospicjum Małego Księcia, więc wszystko wokół jakby okazało się układać w dobry scenariusz mimo tego trudnego doświadczenia. Ja teraz też mam okazję na bazie tego <laughs> doświadczenia, nasz Samuel nie żyje już 8 lat, a ciągle ta historia jest żywa, ciągle wraca. Chociażby to, że możemy tutaj kolejny raz się nią podzielić, ale też właśnie moja dodatkowa praca, którą wykonuję w hospicjum perinatalnym, służę innym rodzicom, którzy mogą do mnie zadzwonić, którym mogę powiedzieć, jak było w moim przypadku, jaką pomoc otrzymałam i że warto z tej pomocy skorzystać. Więc to krótkie życie, 31 minut tutaj na ziemi po urodzeniu naszego Samuela, teraz owocuje, więc też mamy przekonanie, że Pan Bóg z nawet trudnych doświadczeń wyprowadza dobro.
Bo dzisiaj też wielu będzie mówiło, jaki ma sens urodzić dziecko, które wiadomo, że umrze w ciągu tam kilku minut. Czy możecie podzielić się takim pozytywnym doświadczeniem, zachęcić, by rozwiać wątpliwości?
Ja bym powiedział tutaj nawet może z tego fragmentu, on jest troszeczkę dłuższy potem. Rozsądźcie to, co Piotr powiedział i Jan swoim kontrlokutorom. Rozsądźcie, czy słuszne jest w oczach Bożych bardziej słuchać was niż Boga, bo my nie możemy nie mówić tego, cośmy widzieli i słyszeli. Więc nie da się, dla mnie nie było innego wyjścia niż tylko wykonać wolę Bożą, czyli jeżeli Bóg powołał życie, no to ja nie mam prawa go pozbawić, mojego dziecka. Wierząc, że się spotkamy kiedyś w niebie, głęboko w to wierzę, nie wiem, co ja bym mojemu synowi powiedział. On by mi powiedział, dlaczego to zrobiłeś?
No właśnie.
Nie miałbym dla niego żadnego słowa.
Spróbujemy podsumować. Wasze doświadczenie było możliwe dzięki temu kamieniowi węgielnemu, jakim jest Jezus Chrystus. Czy zatem wierzycie, że nie dano innego imienia niż imię Jezus i nie ma w żadnym innym zbawienia?
No myślę, że to jest jedyne imię, <laughs> którym można mieć pewność, które Pan Bóg dał. Wiemy, że jesteśmy zbawieni z łaski przez wiarę, a to, w co wierzymy, no to jest Jezus Chrystus, Syn Boży, nasz Zbawiciel. Nigdy nie szukaliśmy <laughs> innych sposobów na zbawienie, jak tylko uciekanie się do Pana Jezusa.
Bo dzisiaj wydaje się, że Wielu ludzi szuka jakiegoś innego fundamentu dla swojego życia. Na przykład
Na przykład pomyślność materialna jest takim fundamentem, na którym ludzie budują, twierdząc, że my tym rękom naszym zawdzięczamy, naszym ciężkim wysiłkom, certyfikatom, szkoleniom, ciężkiej pracy. Oczywiście tak jest, że ludzie ciężką pracą dochodzą do czegoś, ale jeżeli to się gdzieś tam zawali, coś się wydarzy, nie ma na czym budować. Natomiast na Panu Bogu budować można i ludzie budują zawsze. Mamy przecież liczne przykłady męczenników, którzy oddali życie, którzy przetrwali, przykłady więźniów w obozie koncentracyjnym, którzy przeżyli wbrew wszelkiej logice i takiej bożej, znaczy takiej ludzkiemu myśleniu, dzięki wierze przetrwali. I jeszcze innych pociągnęli i pomogli innym przeżyć ten trud, to piekło.
dzisiaj także naszym fundamentem, na którym budujemy życie, nasz dom to jest często nasze zdrowie, nasza siła fizyczna. Jesteśmy gośćmi różnych siłowni, fitnessów i innych salonów, gdzie troszczymy się o nasze zdrowie i nasze piękno. To niestety, jeśli nawet nie zostanie jakoś przerwane przez nagłą chorobę, to na pewno z wiekiem też to wszystko ucieka i dopiero wtedy no, czujemy pewien no, taki życiowy stres, że no, nie na to postawiłem. Zapraszamy Was, byście spróbowali zmierzyć się z tym słowem wiary. Jezus Chrystus jest jedynym, w którym mamy zbawienie, czyli ratunek, który ratuje nas z wszelkich opresji życiowych, z każdej sytuacji. Dziękujemy za wasze świadectwo. Pani Katarzyna, pan Sławomir Łukasikowie i ksiądz Robert Muszyński.